Październikowe premiery na kanale Justa Animuje TV. Zapraszam Was na mój nowy kanał, gdzie publikuję animacje mojego autorstwa. Na przykład o pewnej rudej rysicy czy takim słodkim piesku misiu. Ten piesek misiu to tak zwana chimera i o chimerach zobaczycie wkrótce nowe odcinki. Chimery to magiczne zwierzęta o niezwykłych mocach, które stopniowo zdobywają władzę nad światem. Ale władza nad światem należy również dla kotów, takich jak moja tutaj rysica Kinga w wersji rysiej. Rysica Kinga, zwana również Free Ryś Okularnik, to bohaterka serii Największy Skarb Świata, mojej pierwszej serii komiksowej i potem animacje. W tym roku mamy 25 lat tej serii i z tej okazji zobaczycie również niedługo jakieś nowe produkcje. Zanim jednak to nastąpi, to chcę Wam powiedzieć, że w październiku, jeśli będzie wszystko ok, to możecie spodziewać się właśnie odcinków Chimer na tym kanale YouTube. W tym na przykład zobaczycie, jak wygląda nasza kotka Róża. Róża to tutaj jest kilka jej wersji na tych rysunkach prezentowanych i na przykład w pewnym momencie Róża staje się myszą. A dlaczego? To zobaczycie w serialu Chimery. Dzisiaj premierę miał odcinek Całkiem nowa baśń, a w zasadzie taki film, który jest już połączeniem wszystkich wyprodukowanych epizodów z tej serii. I jest to taki, wiecie, halloweenowy trochę akcent, bo postacie z serii Całkiem nowa baśń są wzorowane na naszej mitologii słowiańskiej. Zachęcam do obejrzenia tego właśnie filmu, a wkrótce zobaczycie kolejne stwory, w tym właśnie jako taką zapowiedź macie na tym filmiku. Oczywiście będzie też motyw naszej rudej rysicy, bo tak jak wspominam, w tym roku będą kolejne przygody Kingi, ale zanim zobaczycie przygody Kingi, to będzie na przykład Dina z Chimer. I tutaj właśnie rysica w okularach nie może się doczekać, żebyście odwiedzili jej kanał na YouTubie. Mamy tu Liska, a tu właśnie jest Zmora Zosia, czyli właśnie bohaterka serii Całkiem nowa baśń. I możecie obejrzeć jej przygodę już dzisiaj na kanale YouTube. No a to rysica w okularach i czeka na wasze lajki, polubienia i przede wszystkim na suba. Więc żebyście mogli nie przegapić jej przygód.